Wiemy, że jesteś w związku. Twój partner także lobbuje za tym, aby jednak nie być zbyt często pokazywanym na Twoim Instagramie i abyście jednak bardzo chronili siebie, no bo wiesz, na przykład są też osoby, które być może by chciały być częściej pokazywane na tych Instagramach swoich partnerów i tak dalej. A jak jest u
Wiesz co, ja prywatnie wyznaję taką zasadę, że miłość jest dla tych dwojga ludzi i um, jestem jako szczęśliwa i spełniona kobieta, nie potrzebuję krzyczeć o tym na prawo i lewo, tylko to uczucie, które w sobie mam, jest dla mnie i dla mojego partnera.
Mhm.
I nie będę dzielić się tą sferą, która jest niesamowicie, która jest moim zdaniem zarezerwowana tylko i wyłącznie dla tych dwóch dusz, które się połączyły. I chciałabym to tak pozostawić, bo wiem, że jeżeli wyszłabym tak jakby poza i, i mówiła na prawo i lewo i pokazywała właśnie, jak to jestem szczęśliwa albo nieszczęśliwa, różnie to się dzieje w życiu, ludzie by chcieli więcej, bo jak już dasz palec, to chcą potem całą rękę.
Tak.
I nie chcę, żeby ludzie dotknęli tej sfery mojego życia, tak jak chronię swoje życie rodzinne i jak i prywatne. I to pozostanie do końca, do końca moich dni. To się nigdy nie zmieni. Przynajmniej nie chciałabym, żeby się zmieniło, bo mówi się nigdy nie mów nigdy, ale nie chciałabym, żeby się zmieniło. Nie wiem, jak się potoczy moje dalsze życie, nie wiem, jak się potoczą moje dalsze lata, co się wydarzy w moim życiu, w mojej strefie prywatnej. Nie wiem tego, niczego się nie zarzekam. Jednakże, tak jak mówię, to jest sfera zarezerwowana dla osób, które są w związku, przynajmniej dla mnie. Oczywiście szanuję wszystkich, którzy dzielą się swoim życiem prywatnym. Absolutnie nic do tego nie mam. Ja tylko mówię i wyłącznie o sobie. Dla mnie jest to sfera zarezerwowana tylko i wyłącznie dla tych dwóch osób. I nikomu nic do tego, po prostu.